Jak zostać milionerem, czyli Fastlane Milionera autora MJ DeMarco. Jest to książka, która niedawno pojawiła się z powrotem na polskim rynku, ponieważ ja pamiętam już jakiś czas temu faktycznie chciałem ją przeczytać, dosyć dawno i nie było polskich druków. No a że jakiś czas temu pojawiła się po polsku u wydawnictwa mojego znajomego, więc postanowiłem od razu ją kupić i pozdrawiam serdecznie Barnaba, dzięki, że ją wydałeś. Ja ogólnie teraz też czytam książki po angielsku już od jakiegoś czasu, ale z tą pozycją jakoś kiedyś chciałem kupić, później stwierdziłem, że nie ma, to nie kupuję i tak ostatnio o niej w ogóle zapomniałem, aż w końcu gdzieś tam na Facebooku mi się pojawiło, pokazało, że jest nowe polskie wydanie, to mówię od razu kupuję, sprawdzić tą książkę. Jak widać, jest to dosyć gruba książka, ma co najmniej kilkaset stron, ponad 400 stron. Natomiast jeżeli chodzi o napisanie jej, to bardzo przyjemnie się czyta. Jest naprawdę napisana prostym językiem, dobitnym wręcz nawet bym powiedział. Nie akademickim, tylko takim prostym, konkretnym, który ja lubię. Zresztą tam nie ma pieprzenia się w tej książce. I dzisiaj nie będę mówił bardzo, bardzo dużo o niej, ale powiem kluczową koncepcję, z którą zresztą się zgadzam w wielkiej części, ponieważ autor Fastlane Milionera dzieli możliwości zarabiania i to, w jaki sposób ludzie żyją, na trzy kategorie. Pierwszą kategorią to jest tak zwany sidewalk, czyli no, można powiedzieć chodnik, tak, <laughs> generalnie. I to mówi o ludziach, którzy generalnie żyją albo od pierwszego do pierwszego, albo żyją najczęściej w długach. Czyli osoby, które mają ujemną wartość netto, tak? Czyli że mają więcej długów niż faktycznie majątku, często żyją z kredytów, spłacają to. No i to często są ludzie, którzy po prostu egzystują, tak? Nie mają planów na przyszłość, nie rozwijają się, nie uczą się nowych kompetencji, tylko po prostu pracują, jest wypłata, wydają i tyle. I tak sobie żyją. I teraz tutaj pamiętajcie, że to w ogóle nie chodzi o to, ile ktoś zarabia, ponieważ może być ktoś, kto zarabia 100 tysięcy miesięcznie, a dalej jest na sidewalku. Ponieważ jeżeli zarabiasz 100 tysięcy miesięcznie, a wydajesz 110 tysięcy miesięcznie czy 120 tysięcy miesięcznie, to dalej jesteś na sidewalku. To dalej masz ten sam problem, ponieważ tutaj w ogóle nie chodzi o same liczby, to ile ktoś zarabia, tylko chodzi o sposób zarabiania i sposób myślenia o pieniądzach. No i ten sidewalk niestety jest najbardziej popularny, czyli najwięcej ludzi idzie tym chodnikiem przez życie, przez co jest im ciężko, no ale po prostu nie stosują żadnej dźwigni. Jedyne, jaką widzą możliwość, to wymiany swojego czasu na pieniądze i to jeszcze za dosyć niską stawkę, ponieważ nie wykorzystują jednej z dźwigni, czyli kompetencji i nie rozwijają siebie, żeby być na rynku pracy wartym więcej, tak? No bo każdy może być więcej wart na rynku pracy, sam zresztą Zaczynałem, słuchajcie, moja taka pierwsza praca, jeszcze zanim skończyłem technikum, to stałem na ochronie w kebabie. To był 2010 chyba rok i wtedy <laughs> na nocki szedłem, bo tam to było w centrum Bydgoszczy, duża imprezownia i wtedy był typowy sidewalk. Mogłem zostać na ochronie albo zdobywać kompetencje i się uczyć, no i dzisiaj jestem w całkowicie innym miejscu, ponieważ cały czas zdobywam kompetencje i najwięcej pieniędzy, jakie wydaję, to wydaję na swoją głowę, czyli na kompetencje oraz na dźwignię. Dzięki temu potrafię generować pieniądze i generować wartość dla moich klientów, bo pieniądze są tylko i wyłącznie odzwierciedleniem wartości. Więc sidewalk generalnie finansowo jest w dupie, tak można powiedzieć, czyli więcej wydajesz niż zarabiasz, nie masz potencjału w tym momencie, jeżeli w taki sposób żyjesz, żeby zostać bogaty, tak? No bo bogactwo nie określa się przez ilość zarobków, tylko przez to, w jaki sposób tymi pieniędzmi zarządzasz. Więc teraz tak, jedna sprawa. Mamy sidewalk. Druga sprawa to jest tak zwany slow lane. I slow lane to jest już trochę lepiej. Slow lane to jest taki model zarabiania pieniędzy, gdzie zarabiasz jakieś pieniądze, to już pewnie będzie bardziej klasa średnia, bardziej jakaś średnia krajowa, powyżej średniej krajowej, kiedy już faktycznie coś możesz odłożyć i te pieniądze, które zarabiasz, które możesz odłożyć, inwestujesz w jakieś długoterminowe inwestycje, czyli na przykład obligacje, akcje, fundusze inwestycyjne, mieszkania jakieś na wynajem, kryptowaluty, różne, różne rzeczy. I polegasz na procencie składanym. To znaczy, że wiesz o tym i to jest droga, w której najprawdopodobniej zostaniesz milionerem, jak najbardziej. Tylko że to jest droga, gdzie zostaniesz milionerem i minie trochę czasu, żeby tym milionerem zostać. Ponieważ procent składany ma jeden zasadniczy problem, który autor tutaj wymienia. Procent składany działa dopiero wtedy najmocniej, kiedy ten kapitał już jest dosyć wysoki. Więc jeżeli startujesz, tak jak mówią guru oszczędzania i guru gry na giełdzie i różni inni guru, że możesz zacząć inwestować od 100 zł i wtedy jak będziesz dokładać, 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 to w końcu zostaniesz milionerem. I to jest prawda, zostaniesz milionerem, tylko zajmie ci to kupę czasu. I idąc tym slow lane'em, no to jak sama nazwa wskazuje, slow lane, czyli wolna droga, tak, wolna kolejka lane można powiedzieć, czy tam tor, wolny tor po polsku, no to wtedy prędzej czy później zostaniesz tym milionerem, tylko on tutaj mówi w tej książce, że po co masz być milionerem w wieku 60 lat, skoro już ci nie będzie chciało korzystać z życia. I ja się z nim zgadzam. Możesz odejść na emeryturę będąc milionerem, jak najbardziej, tylko że kiedy będziesz miał 60-70 lat, to już raczej mało tobie się będzie chciało i z tych pieniędzy możesz nie korzystać. Możesz te pieniądze zostawić swoim dzieciom, wnukom i tak dalej. Natomiast jaki jest w tym cel? Ja bardziej wolałbym przekazać edukację.
niż pieniądze, ponieważ pieniądze same <laughs> tak naprawdę lepiej umieć generować pieniądze i generować wartość niż tylko mieć pieniądze, bo wtedy bardzo łatwo te pieniądze stracić. Więc jeżeli idziesz slow lane'em, to spoko, jesteś poziom wyżej, natomiast nasz autor wyróżnia jeszcze jeden model zarabiania pieniędzy i ten model nazywa się Fast Lane, czyli szybki tor. I Fast Lane polega na tym, żeby generować pieniądze, generować wartość poprzez zbudowanie systemu. I on mówi, że jedyną drogą Fast Lane to jest biznes. I ja się z tym zupełnie zgadzam, ponieważ Fast Lane to jest biznes, który możesz zrobić, który albo będzie pracował w jakiś sposób bez ciebie, gdzie będziemy mogli wyciągnąć ciebie z tego równania, albo który zbudujesz po to, żeby go sprzedać. Więc ja jestem przykładem takiego fast lane'a, ponieważ pierwszy biznes, który miałem, nie wyszedł, drugi biznes, który miałem, nie wyszedł, trzeci biznes, który założyłem, od razu założyłem go z zamiarem sprzedaży. Tak więc kiedy zacząłem budować ten biznes, wiedziałem, że ja muszę zbudować system. I zbudowałem system firma usługowa, to było biuro rachunkowe, technologiczne, aplikacja, księgowi i tak dalej. Więc ja wiedziałem, że ja muszę to tak zbudować, żeby firma nie była uzależniona ode mnie. Dlatego postanowiłem tak to budować, żeby móc wyskalować ten projekt, żeby później móc z niego zrobić exit. I to exit, tak jak on tutaj w tej książce zaznacza, to jest właśnie zdarzenie powodujące wyjście, tak? Czyli właśnie sprzedaż firmy, sprzedaż swoich udziałów, czy też wyjście, zostawienie sobie tych udziałów na przyszłą budowę i zaczęcie czegoś nowego. Albo system, który generuje pieniądze poprzez sprzedaż czegoś. Teraz słuchajcie, to jest właśnie, on tutaj powiada o jednej, jednej bardzo istotnej rzeczy. Wiele ludzi sprzedaje kursy, w jaki sposób być na slow lane. To znaczy, żeby w jakiś sposób wyrwać się z sidewalka i wejść na slow lane, natomiast to w ogóle też nie generuje pieniędzy. Natomiast ci, którzy sprzedają te kursy, oni są na fast lane, ponieważ oni działają zgodnie z duchem dźwigni. I teraz ja stwierdziłem, że kiedy ja pomagam ludziom się wzbogacić, a to robię, pomagam im się wzbogacić, to ja daję im dźwignię i ja pomagam im przyspieszyć ich fast lane, a jeżeli są na slow lane, to ich przerzucam na fast lane, czyli pomagam im budować systemy. Ponieważ ja jestem wielkim zwolennikiem fast lane, wtedy jeszcze nie wiedziałem, że to jest fast lane, gdzie on mówi o różnych dźwigniach. I tą dźwignią oczywiście jest wiedza i umiejętności. I on tutaj mówi też, jak w wielu książkach, zresztą każdy lider powie, every leader is a reader, czyli każdy lider jest czytelnikiem, każdy lider czyta, każdy przedsiębiorca czyta, ponieważ książki to jest coś, co nas wzbogaca. Więc jeżeli oglądasz ten film, to cieszę się, ponieważ też uwielbiasz książki, bo inaczej na cholerę byś to oglądał, nie? Więc jeżeli Cię to interesuje, to zostaw subskrypcję, daj lajka, daj komentarz, bo ja bardzo się cieszę, kiedy ktoś wchodzi ze mną w interakcję i powie, co o ten temat myślisz. No jeżeli się Tobie podoba albo nie podoba, wszystko jedno, zostaw po sobie ślad, to przynajmniej pogadamy sobie.
Więc ten Fastlane, jedną z dźwigni to oczywiście jest wiedza, drugą z dźwigni to oczywiście jest kapitał, tak? No bo potrzebujesz pieniędzy. Kiedy ja chciałem założyć biznes, który szybko będzie bardzo rósł i potrzebowałem kapitału na tamten biznes, bo był to kapitałochłonny biznes software'owy, technologiczny, no to pozyskałem inwestorów, tak? Czyli wiedziałem, nauczyłem się, w jaki sposób pozyskiwać kapitał, czyli drugi rodzaj dźwigni. Mamy trzeci rodzaj dźwigni, czyli również kod, tak? Czyli kod, czyli no software, tak? Oprogramowanie, automatyzację. To jest też rodzaj dźwigni. I czwartym rodzajem dźwigni jest content, czyli treści, czyli to, co ja teraz tutaj tworzę. Dzięki temu, że ja teraz to tutaj nagrałem i umieściłem w internecie, to do Ciebie to może dotrzeć, a ja nie będę musiał tego mówić ileś razy, czyli można powiedzieć, że ja kopiuję siebie, tak żeby inni mogli mnie oglądać. Więc jeżeli nauczysz się wykorzystywać te cztery rodzaje dźwigni, to wtedy będziesz umiał budować systemy, które w jakiś sposób będą mogły skalować Twój biznes, jakikolwiek to nie jest biznes. Ja akurat specjalizuję się w pomaganiu biznesom usługowym się skalować, no bo ja jestem w tym specjalistą i na tym się bardzo dobrze znam, żeby wyskalować, wdrożyć technologię, wdrożyć dźwignię i wyskalować biznesy usługowe. Natomiast jeżeli masz jakiegoś innego rodzaju biznes, no to oczywiście jak najbardziej też możesz skalować poprzez właśnie te dźwignie. Więc jeżeli chcesz wejść na Fastlane, to należy zbudować system poprzez wykorzystanie dźwigni, tak żeby ilość zarabianych pieniędzy nie była uzależniona od Twojego czasu. To znaczy, że my musimy wyciągnąć Twój czas z tego równania, tak żeby system generował pieniądze, nie leżąc na Karaibach, tylko jakby powiedzieć, żeby wyciągnąć tą wartość krańcową coraz wyższą dla użytkownika, ale żeby wzrost Twojej inwestycji czasowej wzrastał nieproporcjonalnie, tylko znacznie mniej. Czyli tak jak ja skalowałem księgowość poprzez wdrożenie technologii, czyli że mieliśmy dużo więcej klientów, ale zużywaliśmy na to mniej czasu niż przeciętne biura rachunkowe, dzięki czemu mogliśmy budować większą skalę przy niższych kosztach. I ten biznes został ostatecznie później podzielony i część jego została sprzedana. Tak więc można powiedzieć, że już zaliczyłem jedno wyjście z sukcesem z biznesu, no a oczywiście w drodze kolejne, ponieważ mam kilka spółek, które cały czas testuję, wdrażam i działam. A teraz pomagam innym budować systemy, ponieważ już znam do tego drogę i wiem, jak to robić, wiem, jak generować przychody. Więc Fastlane jest rewelacyjną książką. Naprawdę warto sięgnąć po ten tytuł i w linku w tym filmie puszczam ten link do wydawnictwa mojego znajomego. Pozdrawiam jeszcze raz Barnaba. Więc mam nadzieję, że tą książkę przeczytasz i dasz mi znać, ponieważ jeżeli jesteś w ogóle w sidewalku, czyli jeżeli żyjesz od pierwszego do pierwszego, jeżeli masz problemy finansowe, to tą książkę to w ogóle jest must have, żeby ją kupić, nie? To w ogóle nie ma nad czym się zastanawiać. Po prostu pierwsze, na co powinieneś wydawać pieniądze, to kupować książki. Druga rzecz, jeżeli jesteś już na slow lane i masz zaplanowany drogę do bogactwa, to spoko, tylko zastanów się, czy faktycznie tyle lat pracy po to, żeby później te pieniądze mieć, to czy to jest dla ciebie, bo może być.
A może nie, może być, może nie. Jeżeli nie musisz zakładać swojego biznesu, to możesz zacząć pracować z kimś, kto ma swój biznes, a ty będziesz pracował na jego wynikach za pomoc w dostarczeniu mu wyników, ponieważ nie każdy jest przedsiębiorcą, ale każdy może pomagać budować systemy i uzależnić swoje wynagrodzenie od wyników. Więc tutaj zawsze to można zrobić. No a jeżeli już jesteś na Fastlane, no to powodzenia, stary, i jedziesz dalej. W takim razie każdy z nas, kto jest przedsiębiorcą, wie, że są różne problemy po drodze, ogromna ilość problemów. Każdy wie, że jak rozwija biznes szybko, to jest jeszcze więcej tych problemów, a w biznesie usługowym jest jeszcze więcej problemów, ponieważ pracujesz bezpośrednio z ludźmi i tutaj nie tylko ma znaczenie to, jaki zbudujesz system, ale jak obsługujesz swojego klienta, ponieważ w biznesie usługowym relacje są bardzo, bardzo istotne i jedną z najbardziej istotnych rzeczy w biznesie i składników tego biznesu. Więc powiedziałbym, że to jest książka biznesowa. I to jest książka, która faktycznie robiła na mnie bardzo dobre wrażenie, więc myślę, że jest jedną z topowych książek, jeżeli chodzi o tą kategorię, więc mogę dać jej od siebie 9 na 10. 9, nawet 9,5 na 10. Fastlane Milionera dostaje ode mnie 9,5 na 10. W ogóle autor też jest bardzo ciekawy, ponieważ on zrobił biznes na stronie, która na marketplace taksówek. Znaczy jego pomysł na początku na biznes był taki, ponieważ on był kierowcą taksówki, no chciał się z tego wyrwać oczywiście, więc to, co zrobił, to zrobił stronę z możliwością wynajmu taksówek w różnym mieście. To był początek lat 2000, czy tam koniec lat 90., gdzie w ogóle internet dopiero powstawał. No i dzięki temu było tam bardzo dużo miejsca, a on wiedział, że klienci czasami go pytają o taksówki w innych miejscach, a on nie był w stanie mu polecić, więc wiedział, że jest zapotrzebowanie. I to rozwijał ten system, przez co to w ogóle nie było uzależnione od jego czasu i był bardzo skalowalny. Później go sprzedał, później znowu go odkupił. No tam było dużo, dużo różnych perypetii po drodze, a później robił jakieś tam różne inne biznesy, więc to nie jest książka miliardera, ale to jest książka milionera, który bardzo dobrze rozpisał te zasady. Między innymi możemy znaleźć tam jego procesy decyzyjne, które również ja wykorzystywałem wcześniej, nawet nie wiedząc o tym, że on o tym napisał. Więc generalnie bardzo, bardzo ciekawa książka, jeżeli chcesz ją dla siebie wziąć, a jeżeli już i tak robisz biznes, to w celach takich inspiracyjnych również polecam. Bardzo zdecydowanie warto przeczytać tą książkę. Jeżeli ze mną jesteś jeszcze teraz, to zostaw subskrypcję, zostaw lajka pod tym filmem i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!